Are we wrong? Are we right? We jump first and then decide. It's hard to explain.
Cześć! Państwo, którego sama nazwa jest fajna w sobie, ale niestety nastroje wewnątrz niego już nie za bardzo. Jedno z najgorętszych, ale i niestety jedno z najbiedniejszych państw świata. Takiej nazwy nie sposób pominąć, więc zapewne domyślacie się, że dzisiaj pogadamy o Czadzie. Zapraszam.
We're in over our heads. We're holding our breath. Will we ever get to the other side before there's nothing left?
Czad to państwo śródlądowe w środkowej Afryce. Graniczy od północy z Libią, od wschodu z Sudanem, od południa z Republiką Środkowoafrykańską, od południa zachodu z Kamerunem i Nigerią, a od zachodu z Nigrem. Językiem urzędowym jest francuski i arabski, walutą jest ponownie frank C F A, a religią dominującą islam.
Can't say yes, can't say no.
Najkorzystniejszą porą na podróżowanie po Czadzie jest pora od grudnia do lutego, kiedy to temperatury nie są tak wysokie, jak na przykład dochodzące nawet do trzydziestu pięciu stopni w kwietniu, a opadów jest niewiele. Co ciekawe, najniższe temperatury występują tu w sierpniu, o ile niskimi można nazywać dwadzieścia pięć do trzydziestu stopni Celsjusza. Wizy pobytowe i tranzytowe obywatele polscy mogą otrzymać w placówkach dyplomatycznych i konsularnych Czadu. Najbliższe to Paryż, Bruksela, Moskwa i Berlin. Ważność paszportu przy wjeździe musi być dłuższa niż okres ważności wizy. Przy wjeździe oprócz wizy wymagana jest międzynarodowa książeczka szczepień. Szczepienie przeciwko żółtej febrze jest obowiązkowe, co weryfikowane jest przy wjeździe. Przypadki tej choroby odnotowuje się przy granicy z Sudanem. Zaleca się ponadto szczepienia przeciwko błonicy, tężcowi, polio, tyfusowi, wirusowemu zapaleniu wątroby typu A i B. Ministerstwo Spraw Zagranicznych odradza podróże, które nie są konieczne do stolicy Ndżameny oraz do głównych miast Moundou, Sarh i Abecha. W Czadzie występuje wysokie zagrożenie zamachami terrorystycznymi ze strony islamskich ekstremistów, w tym Boko Haram. Dochodzić może do ataków w centrach głównych miast, na centra handlowe, hotele czy restauracje. Nie można wykluczyć porwań o charakterze terrorystycznym. W dużej części kraju mogą mieć miejsce operacje sił zbrojnych. Po przyjeździe turyści zobowiązani są do dopełniania formalności meldunkowych na posterunku policji w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Na terenie całego kraju może dochodzić do napadów rabunkowych. Podczas podróży po kraju należy zachować szczególną ostrożność, również z uwagi na pospolitą przestępczość. Zaleca się podróż w konwoju. Sieć drogowa w kraju jest słabo rozwinięta, a w większości są to nieutwardzone drogi.
Trudno przejezdne, zwłaszcza w porze deszczowej. Zaleca się korzystanie z pojazdów terenowych. W dużych miastach z zaopatrzeniem się w paliwo trudności nie ma. Jak się zaraz przekonacie, do Czadu jest dosyć ciężko się dostać. Praktycznie tylko z Paryża można dostać się, jeśli chodzi o Europę, a koszta takiej wycieczki są drogie. Jeśli chodzi o loty, to jak mówiłem, lot z Paryża, ale uwaga, na rekordowy dziewiętnastodniowy termin, a tylko taki był jedynie najkrótszy możliwy, na przełomie maja i czerwca za dwa tysiące czterysta czterdzieści złotych. Mówiąc o noclegu, to szczerze powiedziawszy, nie sądziłem, że nawet tu będzie oferta Airbnb i po części miałem rację, gdyż ofert prywatnych praktycznie w ogóle nie ma, bo można je policzyć na jednej ręce. Większość jest raczej niezaufana, nie ma w ogóle ocen. Więc jedynym rozsądnym wyjściem okazał się pensjonat w stolicy N'Djamenie z pokojem i śniadaniem w cenie stu osiemdziesięciu siedmiu złotych za dzień, co daje nam zawrotną sumę cztery tysiące sto dwadzieścia pięć złotych na nasz dziewiętnastodniowy pobyt. Jeśli chodzi o ceny, to nie mogłem znaleźć po raz pierwszy żadnych wiarygodnych informacji. Zarówno mnie, jak i was Czad chyba pokonał już na papierze. Reasumując, za przedstawiony przeze mnie dziewiętnastodniowy pobyt, zakładając, że nie wliczamy kosztów wyżywienia poza śniadaniami, nie doliczamy kosztów komunikacji, zwiedzania ani rozrywki, to dostaniemy sumę około sześciu i pół tysięcy złotych za osobę. Ale pamiętajcie, to moja sucha kalkulacja, nie ma tu nawet wizy. Czad to miejsce dla typowych podróżniczych świrów, więc jeśli ty masz lepszy i tańszy pomysł na taką kalkulację, daj znać w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Jeżeli już jakimś cudem znajdziecie się w Czadzie, to polecam odwiedzić jezioro Gualta de Arszej, Park Narodowy Zakuma, Narodowe Muzeum Czadu oraz wulkan Emi Koussi. Na zakończenie trochę ciekawostek. Jest tu niestety tak mało utwardzonych dróg, że niestety zabrakłoby nawet na poprowadzenie ich wzdłuż całej granicy. Emi Koussi, o którym wcześniej wspominałem, to uśpiony wulkan sięgający trzech tysięcy czterystu czterdziestu pięciu metrów wysokości nad poziomem morza. Jest to najwyższy punkt zarówno w Czadzie, jak i na Saharze. Archeolodzy wierzą, że północna część Czadu została zasiedlona już sześć tysięcy lat przed naszą erą. Na obszarach Borku, Ennedi i Tibesti znajdują się stanowiska archeologiczne, których początki sięgają dwutysięcznego roku przed naszą erą.
I to by było na tyle ze wszystkiego, co potrzebujesz wiedzieć o Czadzie. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, subskrybuj, by być na bieżąco i napisz, co sądzisz. A już za tydzień wracamy do Europy. Czarnogóra. Na razie.